Dzisiejszy poradnik poświęcony zostanie aplikacji Księga Potomków. Pokażę Państwu, jak dosłownie w kilku prostych krokach przygotować taką księgę. Program pozwoli Państwu na przygotowanie właśnie gotowej do wydruku księgi w formacie pliku PDF w rozmiarze A4, zawierającej wykaz potomków wybranego protoplasty, czyli najstarszego przodka. Oczywiście przodka tego będzie można w programie wybierać dowolnego, jednak dla najstarszego z nich Księga Potomków będzie najpełniejsza. Wykaz potomków generowany jest automatycznie na podstawie danych, których źródłem jest program Drzewo Genealogiczne, czyli to są pliki danych w formacie DG lub też innych aplikacji genealogicznych umożliwiającej eksport danych do formatu GEDCOM, czyli są to pliki w formacie GED. Zaczynamy oczywiście od instalacji programu Księga Potomków. Aby zainstalować program Księga Potomków, będzie to instalacja wersji demonstracyjnej programu i tutaj taka uwaga, wersja demonstracyjna działa do 30 dni od momentu zainstalowania i zawiera ograniczenie w formie napisu na gotowej już publikacji do wydruku, że jest to wersja demonstracyjna. Pokażę to Państwu na przykładzie oczywiście. Czyli teraz tak, aby zainstalować program, wersję demonstracyjną programu Księga Potomków, wchodzimy na stronę główną firmy PLSoft, wpisując w adresie przeglądarki www.plsoft.pl. Następnie wybieramy kategorię Genealogia. Po wybraniu kategorii Genealogia schodzimy tutaj i wybieramy Księgę Potomków. Klikamy Księga Potomków. Mamy teraz tutaj stronę poświęconą tej aplikacji i jednym z przycisków oczywiście, tu możecie Państwo oczywiście się również zapoznać z całym opisem, z przykładami. A nas interesuje teraz ten przycisk kliknij, aby pobrać wersję demonstracyjną. Klikamy, zostajemy przeniesieni do centrum pobierania, gdzie macie Państwo tutaj możliwość już klikając w ten link pobrać wersję demonstracyjną programu Księga Potomków. Klikamy. W tym momencie Księga Potomków, instalator tej aplikacji zostanie pobrany. Domyślnie jest on umieszczony w folderze pobrane w systemie Windows lub też w przeglądarce, w zależności jaką Państwo przeglądarkę używacie, tutaj internetową, będzie dostęp również tutaj z tego poziomu. Możemy zrobić tutaj od razu otwórz plik. Po kliknięciu otwórz plik zostanie uruchomiony instalator. Teraz może być pytanie, czy chcesz zezwolić tej aplikacji na wprowadzanie zmian na tym urządzeniu. Oczywiście wybieramy tak. Następnie rozpocznie się już sam proces instalacji wersji demonstracyjnej. Należy zapoznać się z warunkami licencji, zaakceptować te warunki umowy. Klikamy dalej, dalej. Tutaj możemy utworzyć skrót na pulpicie oraz w menu Start w systemie Windows. Klikamy dalej i instaluj.
Po zainstalowaniu aplikacji możemy ten program od razu uruchomić. Żeby go uruchomić, musiałaby być tutaj ta opcja oczywiście zaznaczona. Ja ją teraz odhaczę, żeby Państwu pokazać, że został utworzony skrót na pulpicie. Robimy zakończ, zamkniemy sobie już strony internetowe i mamy, proszę zobaczyć, Księga potomków, skrót na pulpicie. I teraz to, co nam pozostaje, to jest uruchomienie tej aplikacji i pokażę Państwu teraz właśnie, jak w tych kilku prostych krokach przygotować już gotową do wydruku Księgę potomków. Uruchamiamy program Księga Potomków. Po uruchomieniu aplikacji będziemy mieli informację, że jest to wersja demonstracyjna i możemy po pierwsze aktywować, jeżeli posiadamy klucz aktywacyjny. Dla osób, które posiadają taki klucz, klikają przycisk aktywuj teraz, wprowadzają klucz aktywacji, podświetli się wówczas przycisk OK i będzie wówczas program w pełni aktywowany, czyli zostaną zniesione ograniczenia wersji demonstracyjnej, czyli wersja demonstracyjna można używać do 30 dni od momentu pierwszej instalacji na komputerze oraz na wydrukach jest napis wersja demonstracyjna. Ja oczywiście skorzystam z opcji uruchom wersję demo. Klikam przycisk uruchom wersję demo. Teraz mamy pierwszy ekran startowy, który jest podzielony na dwie zasadnicze części. W pierwszej części mamy listę utworzonych projektów ksiąg. Takich projektów możemy tworzyć wiele, wiele dla różnych osób lub też wiele dla jednej osoby. A w dolnej części mamy listę wygenerowanych ksiąg w formacie PDF. To jest taka sekcja, która jest poświęcona tym projektom, które zostały już jakby wygenerowane, do których nie chcemy już wracać, zmieniać ich. Możemy szybko mieć do nich dostęp właśnie klikając na dany projekt. Ja to pokażę zaraz na przykładzie oczywiście. I teraz, tak jak wspomniałem na początku, chciałem pokazać dosłownie w kilku krokach, takich prostych krokach, jak przygotować taką księgę. I teraz właśnie to zrobimy. Uruchomiłem program, klikam nowy, jako nowy projekt, czyli chcę zrobić nowy projekt dla wybranego mojego przodka. Chcę wykonać nowy projekt Księgi Potomków. Pierwszym elementem, który muszę oczywiście po kliknięciu nowego projektu wskazać, musimy wybrać źródło danych genealogicznych. To źródło, tak jak też wspomniałem na wstępie, może być to program drzewo genealogiczne, bądź też inny program czytający dane w formacie GEDCOM. I teraz tak, klikamy źródło, mamy do wyboru dwa przyciski, zmień lub z DG. Jeżeli mamy program drzewo genealogiczne w wersji stacjonarnej na komputer, klikamy przycisk z DG. Jeżeli mamy program drzewo genealogiczne w wersji portable, czyli na nośniku zewnętrznym, na pendrive'ie, Lub też mamy dane w formacie GEDCOM, klikamy przycisk zmień i wskazujemy tutaj albo źródło w formacie DG dla wersji mobilnej, czyli portable wersji drzewa genealogicznego, lub też format danych w formacie GEDCOM dla innej aplikacji genealogicznej. Ja mam zainstalowany program tutaj na tym użytkowniku, na tym komputerze drzewo genealogiczne, więc klikam przycisk z DG. Program sam sobie rozpozna tutaj, że ostatnio otwierany był taki plik z takiej lokalizacji, jeżeli chodzi o źródło danych genealogicznych. Kolejnym, drugim krokiem, czyli pierwszy krok, wybieramy źródło danych. Drugi krok jest to wskazanie naszego protoplasty, naszego przodka, dla którego wygenerujemy księgę potomków. Klikamy wybierz. Mamy tutaj sczytane wszystkie dane, które są w programie akurat drzewo genealogiczne. Tych danych nie jest dużo, 69, bo to są dane nasze tutaj testowe. Żeby wybrać najstarszą osobę, bo robimy księgę potomków, więc dla niej chcemy wszystkich potomków. Możemy sobie kliknąć na datę urodzenia, tutaj na tą kolumnę, wówczas mamy posortowane po dacie i sobie wskazuję najstarszą osobę z 1843 roku, jest to Andrzej Olsztyński. Zaznaczam tą osobę i klikam wybierz. W tym momencie zrobiłem dwa kroki. Pierwszy, wskazałem źródło danych, tutaj w tej części, oraz drugi, wskazałem osobę, dla której będzie wygenerowana księga. I trzeci krok to już jest pokazanie tej księgi. Nie musimy w ogóle wchodzić teraz w ustawienia, w jakieś sprawy związane z grafiką i pokażę Państwu, jak wygląda teraz taka księga wygenerowana bezpośrednio w trzech prostych krokach. Źródło, proband i pokaż księgę. W tym momencie księga zostaje wygenerowana. Będzie ona wygenerowana w formacie pliku PDF. Do czytania pliku PDF zalecamy Adobe Acrobat Readera i proszę zauważyć, mamy 12 stron publikacji, od razu ona już jest wygenerowana, nic nie musieliśmy zrobić. Mamy oczywiście to ograniczenie wersji demonstracyjnej na wydruku. Jak Państwo aktywujecie program, to już tego nie będzie paska. Taka księga składa się ze strony tytułowej, z wprowadzenia i proszę też zauważyć, że to wprowadzenie aplikacja sama sobie tutaj wypełnia wszystkie dane na podstawie tych danych, które posiadamy w załączonym pliku danych. On sobie wygeneruje własne wprowadzenie. Oczywiście program umożliwia zmiany, możecie Państwo sobie własne tutaj wprowadzenie, nie korzystać z tego jakby naszego wbudowanego, takiego domyślnego, ale możecie Państwo sobie samemu wprowadzenie wypełnić, ale to już jest jakby przedmiot innych jakby poradników, które będziemy prezentować, jak pewne rzeczy zmieniać w aplikacji. W tym poradniku chodziło o to, żeby pokazać w kilku krokach, prostych krokach, jak od razu taką księgę przedstawić. Mamy, czyli tak jak wspomniałem, mamy stronę tytułową, mamy wprowadzenie, następnie mamy listę potomków w strukturze liniowej, potem mamy schemat narracyjny, czyli wszystkie osoby z danego pokolenia, które są, mamy tutaj opisane.
Oczywiście te również opisy wszystkie są brane na podstawie danych państwa, tak? To są, ja mam podłączone te dane, te 69 osób i te wszystkie informacje są brane na podstawie tych danych. Kolejny rozdział to jest rozdział poświęcony statystykom. Następnie też w formie takiej graficznej są statystyki przedstawione oraz mamy indeks osobowy, czyli wykaz wszystkich osób, które są ujęte w danej księdze potomków i pole na notatki. Jeżeli zamkniemy sobie tą księgę i zrobimy tutaj teraz anuluj, możemy oczywiście zapisać ten projekt. Proszę zauważyć, mamy właśnie listę utworzonych ksiąg. Przed chwilą zrobiłem taki projekt i taki plik PDF. Teraz, jeżeli chciałbym cokolwiek zmieniać w tej księdze, klikamy na tą pozycję. Możemy też zmienić nazwę. Jeżeli Państwo chcecie, jeżeli robimy wiele ksiąg dla jednej osoby, to możemy oczywiście tutaj zmienić sobie nazwę. Mamy też datę, która nam też pozwoli jakby na zorientowanie się w czasie, kiedy dana księga została jakby projekt zrobiony. I klikamy po zaznaczeniu otwórz. W tym momencie wchodzimy w ustawienia i możemy pewne rzeczy zmieniać, ale tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o ten cały dział, czyli te wszystkie części, które tam zawarte są w publikacji Księgi Potomków, je możemy sobie zmieniać, zmienić ustawienia, grafikę i tym podobne elementy. Temu będzie poświęcony inny film instruktażowy. A teraz dla powtórzenia. Wskazujemy źródło, wskazujemy probanta i klikamy przycisk Pokaż księgę. Mamy gotową księgę. Ta księga również została tutaj pokazana w liście wygenerowanych ksiąg. Jeżeli nic nie zmieniliśmy, możemy kliknąć Pokaż. I w tym momencie mamy taką księgę. Tą księgę możemy zapisać w pliku PDF. Możemy ją wysłać jako załącznik, ale możemy również ją wydrukować. I co jeszcze takie z takich ważnych rzeczy, które chciałem Państwu powiedzieć. Każda tutaj ten projekt, otwierając projekt i teraz gdybyście Państwo tutaj sobie coś zmienili w tych ustawieniach, tak? Już teraz, gdybyście chcieli sobie przeklikać, coś żeście zmienili, coś potem nie wiecie jak, coś Wam się nie podoba, zawsze możemy wrócić do ustawień fabrycznych, nazwijmy to w cudzysłowie, czyli systemowych, klikając przycisk ustawienia, wczytaj domyślne ustawienia systemowe. W tym momencie jakby program ustawi się znowu z domyślnymi ustawieniami, które były przy instalacji aplikacji. I teraz, co my możemy z taką księgą zrobić? Mając taką księgę, już powiedzmy, że ona jest, program jest aktywowany, nie mamy tego paska tutaj oczywiście, to co my możemy z taką księgą potomków zrobić? Przede wszystkim taką księgę można wydrukować i oprawić u introligatora. I tutaj taka uwaga praktyczna, w większości drukarni można wybrać papier, zarówno kolor, czy też gramaturę papieru. My tutaj mamy księgę przygotowaną z takim tłem i jest ona przygotowana jakby na papierze białym, tak? Oczywiście to tło można sobie zdjąć. Może być, jeżeli macie Państwo wybraną na przykład w drukarni jakiś fajny papier już, który już jest nadrukowany w jakiś sposób, wówczas to tło możemy zdjąć. My przygotowaliśmy księgę, że drukujemy na białej kartce, takiej domowej, chcemy sobie wydrukować w domu, tak? Dlatego jest jakieś tło tutaj takie przypisane. Z kolei możecie również Państwo w drukarni, oprócz tego, że sobie wybierzecie kolor, możecie również grubość, czyli gramaturę papieru wybrać. Może być to papier nieco grubszy, będzie to po prostu bardziej trwalszy taki papier. I wówczas taka księga może zostać właśnie zadrukowana na takim wybranym przez Państwa papierze, jak i odpowiedniej gramaturze. I jedyne, co można potem jeszcze zrobić, to sobie zrobić w takiej drukarni od razu dobrać okładkę. Tak? Na takiej okładce możecie sobie własny tytuł, logo umieścić, własną jakąś grafikę i tym podobne. I po zszyciu całości pozostanie nam już tylko właściwie przekazanie takiej księgi w formie na przykład prezentu na praktycznie każdą uroczystość rodzinną. Dodatkowo, co jest ważne, taka wydrukowana papierowa księga może wzbogacić nasz taki rodzinny, domowy księgozbiór i po latach stanowić doskonałe źródło danych genealogicznych oraz taką nietuzinkową pamiątkę rodzinną. Dlatego zachęcam tutaj Państwa do przetestowania tej aplikacji, zobaczenia, jak na Waszych danych będzie się prezentować taka księga potomków. Tutaj mogę powiedzieć, że tutaj mamy 69 osób, więc jest to 12 stron, ale przy takich około 500 osób taka księga potomków, oczywiście wszystko zależy, jakiego tego przodka wybierzemy do wygenerowania, ale załóżmy, że jeżeli jest to takie dosyć już tam kilka pokoleń wstecz, wówczas można powiedzieć, że będzie dobrych kilkaset stron publikacji takiej księgi potomków. Chcesz być informowany o nowych poradnikach filmowych? Zasubskrybuj nasz kanał i odwiedzaj stronę internetową www.plsoft.pl.